No cześć. W kolejnym materiale z Cyberpunka. Hmm, dziś będziemy jechać na stację szukać Hellmana. Potocznie zwanego przeze mnie Helmuta. Ja chcę tym.
Skorpion mówił, że Night City mnie rozczaruje, wiesz?
Tak dobrze cię znał?
Być może lepiej niż ja siebie. Mówił, że jak już będę miała dość miasta, to zgarniemy jakiegoś kampera, nakupujemy żarcia w puszkach i pojedziemy nad Crater Lake. Marzył o tym.
Słyszałem, że pięknie tam jest i że na dnie podobno wciąż leży wóz Ryana Dimera.
Kogo?
No tego korpa, który zakosił jakiś prototyp Militechowi chyba. Nie pamiętasz? Ścigali go przez trzy stany. Potem wyłowili trupa z jeziora.
Strzelił samobuja?
Wątpię. Myślę, że przygrzali mu wirusem. Stracił kontrolę nad wozem. Pewnie zanim się utopił, to się udusił.
Pojebane.
Ale przez chwilę przestałaś myśleć o smutnych rzeczach, co?
Ja zachęcam do zostawienia lajka, komentarza i oczywiście subskrypcji, jak możesz. I lecimy na stację benzynową, spadam. Bodajże tam yy, zabrali, eskorta zabrała
Ubezpieczam cię!
Drony, patrole.
Helmuta z...
Rozstawili się tutaj.
Helmuta po wypadce fałki.
Helmuta pewnie trzymają gdzieś pod...
Eskortowali go od razu tutaj.
Dystrybutory są w niezłym stanie. To mi nie wygląda na nieczynną stację.
Co tam jest?
Sukinsyny mogły wezwać transport.
Zorientujemy się. Szybko.
O, wieżyczka.
Aha, wozy nomadów.
Ta, poznaję. Klanowe.
A co mogę zrobić ze stacją? Przeciążenie na tym? No i taki mały wybuch. Dobra, tą wyłączymy, wieżyczkę na pewno. Tamtą coś mogę zrobić? Mogę wyłączyć, ale nie mam pamięci. Ale ja też mam snajperkę przecież. Nie tu. A, prosto w głowę. Aha, i ona jest wyłączona na chwilę, ona zaraz wróci do swoich... Oh no.
Wyjdziecie z tego żywi, chujki. Bierzemy!
Sketch mnie zauważył. No jasne. On wiedział, że ja stąd strzeliłem.
Nie, muszę się gdzieś schować, bo to nie ma inaczej sensu. Mhm. Tamten wali, jak nie wiem. Obrażenia dostaje. Kurwa, tu też ludzi. No tak jak mówiłem, no po cichu mi to, mi akcja nigdy nie wychodzi.
Idzie broń ciężka! Dostał!
Mm, dobra, idę, idę tam do góry, do tego gościa, bo mnie strasznie denerwuje.
Ty kretynie!
Też idę. Tylko chcę tego z góry zdjąć, bo mnie strasznie drażnił. Jak byłem na wzgórzu. Idę z nim porozmawiam na osobności. On szedł z tego dachu. To jest jakiś taki bossu był. Wręcz bym powiedział. No jestem przeciążony. Dobrze, że na dole, jak zeskoczę, jest... Yy, jest, no... Do sprzedaży. To sobie sprzedamy, zarobimy trochę kasy. Bo yy, musimy kupić samochód i cały czas czekam na wasze komentarze, który samochód w ogóle się opłaca kupić. Snajperski może zostać, to bym sprzedał, tą strzelbę też. No pewnie sprzedaję to, to czego nie powinienem sprzedawać, no ale... pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem. To zostawię. Hmm.
Posprzedawajmy te wszystkie białe. Nie, dobra, oprócz tego. Nie mam czasu teraz się nad tym za bardzo zastanawiać, ponieważ chcę iść troszkę z fabułą. Chciałbym sobie tutaj przeszukać trochę. Poczekaj no. To trochę pozbierać, bo tutaj kasa leży, że tak powiem, na drodze. No zajebiście, bo właśnie nie mam... O, w sumie można tak.
Jestem w środku.
Hellman musi tu być.
Trzymaj ogień! Ognia! Ognia!
O, coś tu mamy fajnego, proszę bardzo. Tu też. Yy... Gdzie jest ten Hellman? Ty jesteś Hellman?
Ej, spokojnie. Musimy pogadać.
Pracujesz dla Yorinobu Arasaki? Masz mnie ściągnąć z powrotem, czy...
Już nie ma gdzie uciec. Już nikt mu nie pomoże. Żałosny szczur. Ucisz go.
Nie przypadł ci do gustu, co?
Tak jak ty jemu. Cwaniak jeszcze nie wie, że ciebie powinien się bać bardziej niż Arasaki.
To nic osobistego.
Miałeś dać znać Takemurze, kiedy znajdziesz Hellmana.
Racja. Zadzwonię do niego.
Takemura. Zadzwońmy, powiadommy gościa.
Tylko pamiętaj, masz Hellmana, a to ostatnio bardzo cenna waluta. Postaraj się na tym coś ugrać.
Takemura uratował mi życie.
Bo miał w tym interes. Teraz też chodzi tylko o biznes. To nie jest twój kumpel.
Nie? A myślałem.
Takemura, mam dobre wieści. Dorwałem Hellmana.
Żyje? Co powiedział?
Żyje, żyje. Na razie nie był zbyt rozmowny. Zabieram go teraz do Sunset Motel.
Przyjadę tam. Przetrzymaj go do tego czasu.
Tak zrobię. Do zobaczenia.
Jeszcze żyje. Jak będziemy słuchać Johnny'ego, to może to się bardzo szybko zmienić.
Trzeba go zabrać gdzieś, gdzie da się spokojnie porozmawiać.
Racja.
Do hotelu.
Wygląda na to, że twoi nowi przyjaciele się zjawili.
To on?
Ta.
Zabierz go na zewnątrz. Wrzuci się go na motocykl.
Leż grzecznie.
Kawaleria przyjechała. Mitch zgarnął kilku Aldecaldos.
Jest czysto. Po drodze nikogo nie widzieliśmy. Ale lepiej stąd spieprzać jak najszybciej.
W ogóle to co chcesz z nim zrobić?
Stoi za tym długa historia. Nawet nie wiem, gdzie ją zacząć.
Opowiesz przy następnej okazji. Sol.
Tu wszystko skończone. Jest czysto.
Słyszałem, że Mitch żyje dzięki tobie.
Dzięki V i Panam. Oboje ratowali mi dupę.
Mam nadzieję, że on wart był tego wszystkiego.
Sol, ja próbowałam połączyć się ze Skorpionem, ale... Może mogłabym jakoś pomóc.
Zrobiłaś już wystarczająco dużo.
Próbowałam go powstrzymać. No nie wierzysz mi? Wi, powiedz mu!
To naprawdę nie jest wina Panam, Sol.
Ostrożnie, jeszcze nie jesteśmy kolegami. Poza tym nikt nikogo o nic nie obwinia.
Jasne.
Panam mi tylko pomagała. Gdyby nie ja, ta fałka nie zostałaby uszkodzona. Skorpion i jego ludzie nie ruszyliby za nią, taka jest prawda.
Gdy jesteś Aldecaldo, zawsze odpowiadasz za siebie i swoich bliskich, niezależnie od okoliczności. Być może Panam musi zadać sobie pytanie, czy wciąż jest z Aldecaldos.
Kurwa.
Dobrze, że jesteście, ale co ty tu w ogóle robisz?
To Sol. Dojechał do mnie z naszymi ludźmi. Zaopiekowaliśmy się ciałami, powiedziałem mu co i jak. Od razu kazał ruszać za wami. Martwił się, że coś wam się stanie. Że coś się stanie Panam.
Sol? To on...
Ach, może wam chwilowo nie po drodze, ale... Ale należysz do rodziny. A dla rodziny Sol zrobiłby wszystko.
Tylko czy ja wciąż należę do tej rodziny?
Wiesz, że tak. Wróć do nas. Rozumiem.
Wi, przepraszam za tę scenę. Sam widzisz, trudne to wszystko. Ale poradzę sobie. A ty o siebie dbaj, dobra?
To chyba wszystko. Do
Do zobaczenia.
Nadlatują! Macie minutę.
Zwijamy się.
Do następnego. I dbaj o motocykl Skorpiona. Jest twój.
Pewnie, tak zrobię. Dzięki. Fajny sprzęt. Mam nadzieję, że szybszy niż te samochody, które są, które obecnie mam. No okej, no to co? Czekamy na tę komórę.
Ej,
Gdzie jesteśmy?
chcę pogadać o biochipie, który stworzyłeś dla Arasaki.
Dobra.
Może się czegoś dowiemy, jak to wyjąć.
Nie przysyła cię Yorinobu Arasaka.
Nie.
To znaczy, że masz dla mnie nową ofertę. Jeśli twój szef zapłaci więcej niż Kang Tao, możemy negocjować.
Nikt mnie tu nie przysłał. Mam problem, a ty mi pomożesz.
A co to ma wspólnego z biochipem?
Twój tech usiłuje mnie zabić, a jestem pewien, że nie tak go reklamujecie.
Skoro mam się bawić w dział skarg konsumenckich, muszę znać więcej szczegółów.
Mam w głowie konstrukt Johnny'ego Silverhanda i raczej mi to nie służy.
Silverhand? Prototyp? Niemożliwe. Skąd masz ten biochip?
Długa historia.
Jeśli dopadnie mnie Arasaka, jestem trupem. Ty podobno umierasz. Czyli w zasadzie nikomu się nie śpieszy. A mnie to naprawdę interesuje.
Musisz usunąć biochip z mojego systemu.
To nie takie proste.
To ty go skonstruowałeś, tak czy nie? Więc w czym problem?
Jeśli mówisz prawdę, masz w głowie nową, eksperymentalną wersję biochipu.
Czym się różni wersja prototypowa? Zawiera jakiś inny typ engramu? Bardziej agresywny?
Świadomy?
To biochip jest wyjątkowy, nie engram Silverhanda. Poprzednia wersja służyła do kontaktowania się z zapisanymi engramami.
I była cholernie rzadka i cholernie droga, wiem.
Ta jest jeszcze rzadsza. Miała służyć do pełnej aktywacji engramu w nowym ciele. Kiedy opuszczałem Arasakę, projekt był wciąż w fazie testów.
Okej, twój tech działa, gratulacje. A teraz go usuń.
O, proszę.
Najpierw muszę to zobaczyć.
Okej.
Hmm. Niewiarygodne. To wygląda...
Nie wierzę, że ten typ ma nam pomóc.
O kurwa!
Robi wrażenie, co?
Szkoda, że nie będę mógł zbadać tego dokładniej.
No, jeszcze tego brakowało, żebyś był jego królikiem doświadczalnym.
Mów, jak się tego pozbyć.
Przykro mi. Twoja sieć neuralna uległa całkowitej deterioracji. Nie może już działać samodzielnie. Jedyne, co mogę zrobić,
Aha, zaczyna się targować.
to dać ci namiary na dobrą klinikę w Szwecji, gdzie pomogą ci przejść bezboleśnie przez ostatni etap.
Co dokładnie się ze mną dzieje?
Ty mi powiedz, jak to jest mieć dwie osobowości? Bo to nie jest tak, że słyszysz głosy. Ty jesteś jednocześnie sobą i Silverhandem.
Widzę go i mogę z nim rozmawiać.
To nie jest rozmowa, ale rozumiem, co masz na myśli. Zauważyłeś już, jak konstrukt wpływa na twój proces decyzyjny?
Daj już spokój.
Co masz na myśli?
Zaczniesz robić rzeczy, które kiedyś byłyby nie do pomyślenia. Przecież wiesz, kim on był. To fanatyk, terrorysta i samobójca.
A to skurwiel. No i kto ci teraz robi wodę z mózgu?
Dlatego myślę, że lepiej, żebyś już teraz pomyślał o klinicznej izolacji.
Johnny przynajmniej nigdy się tak nie zeszmacił jak ty.
Bronisz go, czy dopuszczasz do głosu? Proponował już, że przejmie twoje ciało. Tylko na chwilę?
Nie.
A zgodziłbyś się?
Johnny...
Żartowałem, ale uważaj, on cię zaraz przegada.
Dobra, dosyć tego. Czy ty teraz grasz na czas? Bo nie wiem, co próbujesz zrobić. Przekonać mnie, że na nic mi się nie przydasz? Bo w takim razie mogę ci po prostu strzelić w łeb.
No wreszcie.
Spróbuję ci pomóc, jeśli przejdziesz razem ze mną do Kang Tao.
Spróbuję to trochę za mało. To wszystko brzmi, jakbyś się chciał wkupić do Chińczyków. Moim kosztem.
Zdajesz sobie sprawę, ile są warte dane, które masz w głowie? Nawet jeśli nie dam rady ci pomóc, nie możemy ich stracić.
Kurwa, jaki debil. Właśnie sam przyznaję, że miałeś rację.
Zapomnij o Kang Tao. To co, masz jeszcze jakieś pomysły?
Jeśli myślisz, że ktokolwiek poza mną będzie w stanie ci pomóc, mogę ci przekazać schematy biochipu. To pełna dokumentacja projektu. Kang Tao oferowało za nie naprawdę dobrą cenę.
Masz je przy sobie?
Musi mieć, przecież bez nich jest gówno wart.
No, ciekawe spostrzeżenie.
Takemura? Co on tu robi?
Też ma do ciebie parę pytań. Jeśli będziesz współpracował, może nawet uratuję ci tyłek. Już prawie z nim skończyłem. Schematy relika.
A my nie mieliśmy zjebanego gniazda? W głowie? Nie wiem, może mi się tylko tak wydawało.
Lepsze to niż nic, o ile znajdziemy kogoś, kto zrozumie cokolwiek z tego technobełkotu.
Co z nim potem zrobisz?
Jeszcze nie wiem.
Mówisz poważnie?
Znasz mnie. Bywam impulsywny.
Okej, jest twój. Zostawię was.
Mam nadzieję, że się dogadamy.
Tak byłoby dla ciebie najlepiej. Wi, zapamiętam to.
Strasznie tu gorąco. Napiłbym się.
Koło fortuny dostałem.
Nie dał ci nawet szklanki wody. Co za nieludzkie.
Widzisz? Ja pierdolę, popatrz na to.
Ze mną od razu zobaczysz różnicę. Dostaniesz cały ten.
Nie trzeba.
No dobra, mamy atak.
Skurwysyny.
Atak Johnny'ego.
Znikam stąd. Trzymaj się.
Kurczę, chciałem, chciałem popytać, ale scroll mi przeskoczył. No trudno. Mm, nie, to chciałem. Chciałem fałkę. Dwa motocykle, to i to. No niestety, no jestem fanem czterośladów. Szybkiej podróży jeszcze nie uskuteczniałem, bynajmniej nie pamiętam. Właśnie chciałbym sobie ją przetestować. Bo trzy i trzy kilometra yy, nie bardzo mi się chce gonić. Szybka podróż. Ciekawe, czy są jakieś koszta tego, albo coś. Nie wiem. Yy, popsułem coś. Dobra, nieważne. Ja mam tą misję na dole, u góry, na dole.
Nie ocieraj się o mnie.
Przestań gwiazdożyć. pięćdziesiąt metrów jeszcze. Korzystaj z drabiny. Bo tak to sobie kulosy połamiemy i będzie taka zabawa. Yy, tu mam wrażenie, że jest co? Jest jakiś gość. Chcę siąść, powytwarzać trochę rzeczy. Poczekajmy. W sumie nawet nie spojrzałem, jaka to jest misja.
Dobrze cię widzieć, Vi.
Trochę odludne miejsce wybrałeś.
W sam raz na spotkanie takie jak to.
Gdzie ten twój kumpel?
Oda? Za chwilę powinien się zjawić.
Powiesz mi wreszcie, co to za jeden?
To ochroniarz Hanako Samy.
Hanako Arasaki? Mówimy o córce samego Saburo? Tej z lotniskowcem w zatoce?
Mhm. Jeśli nam uwierzy, umówi nam z nią spotkanie.
Taka z niego sekretarka. Równie dobrze może nas wydać.
Nie zrobi tego, to honorowy człowiek.
Ta, bo Arasaka właśnie takich zatrudnia.
Komuś takiemu jak ty pewnie trudno w to uwierzyć.
No trochę.
Samochodem. To dobrze rokuje. Przynajmniej go widzimy.
A co, mógłby, nie wiem, z kanału wyskoczyć, jak żółw ninja?
Takemura-san.
Oda.
To on? Twój złodziej?
Mój świadek. Tak, to Vi.
Potrafię mówić.
Więc mów. Podobno coś wiesz.
Byłem tam. Widziałem, co się stało. Yorinobu udusił ojca.
Milcz. Ani słowa więcej. Sprowadzisz na siebie wyrok śmierci.
To prawda. Hanako sama musi go poznać.
Jestem zajęty myśleniem, jak zapewnić jej bezpieczeństwo w tym mieście.
Co może jej grozić?
Teraz? Nic. Podczas parady na cześć Saburo-samy? Wszystko.
Przyprowadzam ci naocznego świadka jego śmierci, a ciebie zajmuje pierdolona parada?
Zgadza się. W przeciwieństwie do ciebie dopełniam swoich obowiązków.
Pożałujesz tych słów.
Jedyne, czego żałuję, to to, że zgodziłem się na to spotkanie.
Yy, czyżby źle to rozegrałem?
Jest nagroda za twoją głowę. Już wyświadczam ci przysługę, nie dostarczając jej na biurko Yorinobu-samy. Co ty byś zrobił na moim miejscu?
Nie będę się wtrącał, bo taki poważny gościu.
Dostarczyłbym twoją głowę na biurko Yorinobu.
W takim razie masz szczęście, że nie jestem tobą.
Nie możesz tego zignorować.
Oda, nie prosimy o wiele. Jedno krótkie spotkanie. To Hanako powinna zadecydować, czy mi uwierzyć. Nie ty. Pomożesz?
Nie zrobię tego, ale pozwolę wam odejść. Opuścicie miasto. Jeśli jeszcze raz zobaczę któregoś z was, nie będę taki wyrozumiały.
Uważaj, przyjacielu. Wszyscy jesteśmy daleko od domu.
I bardzo kurwa dobrze. Jeden oszołom z Arasaki w zupełności wystarczy.
Świetny kumpel. Masz takich więcej?
Niestety, tylko jego.
To się nie mogło udać.
Hmm. A jednak odnieśliśmy mały sukces.
O, tak? Jak to?
Żyjemy.
To, co Oda powiedział, że po paradzie wracają do Tokio. Nie rozumiesz, parada. To może być nasza szansa. Gdyby udało nam się jakoś zbliżyć do Hanako-samy. Ale najpierw trzeba będzie zrobić rekonesans. Będziemy potrzebować dokładnych planów Japantown.
Poczekaj.
Masz tu znajomości. Może jakiś fikser mógłby nam pomóc.
Jest taka fikserka. Wakako Okada. Prowadzi salon pachinko przy Jig Jig w Japantown.
Powinniśmy jej złożyć wizytę.
Możemy złożyć, nie ma problemu.
Zabierasz się ze mną?
Nie, dzięki.
Dzięki, pojadę sam.
Spotkamy się na miejscu. Muszę jeszcze coś załatwić.
Pewnie, ja też. A to tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Wyczekujcie następnego, zostawcie lajka, komentarz. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć.